Pan siedzi spokojnie, nie?
Staram się, panie doktorze, ale tak się, ja się lękam. Stomatologiczny jest
Wszyscy się boją, wszyscy się boją, nie wiem czemu, nie wiem czemu to się bać.
Co pan tam ma?
Wszyscy boją, nie widać czemu. O, spadło mi tego rana. Dobra. No to co? Powiercimy troszeczkę. Aha, proszę przepłukać jeszcze.
Ale...
Proszę tam po tym, o tak. Jeszcze raz tak, dla pewności.
Może pan przesunąć się, bo światło, nie widzę tutaj nic, światło.
Tak. Dobrze, dobrze. Dobra.
Panie doktorze, czy będzie bolało?
No pewnie, że będzie bolało.
A może zastrzyk, co?
Jaki zastrzyk? Po co zastrzyk?
No, znieczulenie, bo się boję.
Jakie znieczulenie?
Znieczulenie?
Co pan mnie tutaj jaja se robi?
No nie no, znieczulenie, najpierw znieczulenie proszę, panie doktorze.
Jakie znieczulenie? Proszę.
No zastrzyk taki nasionkowy.
Bądź pan mężczyzną, a nie znieczulenie. Jakie znieczulenie?
Ale się boję, nie chcę być takim, wie pan...
Nie bądź pan ciulem. Po męsku trzeba znosić. No, robimy, robimy.
Ja znieczulenie proszę.
Już bez celineczkowania tym razem.
Ale proszę o znieczulenie, panie doktorze, bo ja się bardzo źle czuję tak.
Dobra, to nie będziemy wiercić, tylko po prostu wyrwiemy cholerstwo.
A jak?
No co, no metodą tradycyjną.
Co pan tu ma?
Sterylizowane, proszę się nie martwić.
Panie, co pan, no?
Proszę otworzyć japę.
Znieczulenie! No. Nie! O!
No co mi pan tutaj cyrk robi?
Panie, proszę to... Dobra, już dobra, to ja nie trzymam.
Co w tym takiego groźnego, ja się pytam.
Panie, nie, ja bez tego, jakieś znieczulenie, bo ja nie wytrzymam, proszę.
Panie, pan nie wiesz, że człowiek jest stworzony do cierpienia? Że cierpienie uszlachetnia?
Jestem luteraninem.
Luteraninem, dobra, tak.
Samodoskonalenie, tak. Predestynacja nie.
To jasne. I cierpienie pewnie też nieco.
Pewnie, że nie, a co pan?
No.
Co będzie teraz, panie?
No nie wiem, muszę się zastanowić.
Panie!
Dobra, zastanowiłem się.
Co?
Panie, młotkiem pana znieczulę, to pan będzie spokojny i będę mógł wykonywać swoją pracę. Co mi pan? Wracaj pan! Co jest? Wracaj pan do cholery!